Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z mojej serii. Ostatnio wykonaliśmy tutaj misję u Matea. Tak. Teraz chciałem ostatnio... Kurczę, ale klatkuję. Chciałem ostatnio zostać obywatelem tego miasta, ale to chyba nie ma sensu.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkimi.
Ale klatkuję.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Ale nie chcę po prostu
Przyszło nam żyć w niedobrych
Nie mów, że to
tutaj
czasach.
nieprawda. Nie trzeba mi więcej.
zostać tutaj, w tym mieście, tylko od razu ci, co zagłosowaliście w komentarzach, to od razu pójdę do najemników.
I tak nic nie zmienisz. Nikt nie chce wiedzieć.
Teraz tak. Jeden widz, któremu bardzo dziękuję za to, co napisał, powiedział, że... Dobra. Powiedział, że u Xardasa przy kominku jest przycisk do...
I tak tego nie zmienisz.
O kurczę, ale tam ludzi.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Teraz każdy już o tym wie.
A, klient, co mogę dla ciebie zrobić?
Szukam pokoju.
Ale klatkuje.
A więc trafiłeś we właściwe miejsce.
Ile kosztuje nocleg?
Absolutnie nic.
Uff.
Paladyni opłacają noclegi dla wszystkich przyjezdnych.
A więc mogę tutaj nocować za darmo?
Tak. Idź na górę. Wciąż jeszcze mamy tu kilka wolnych łóżek.
Uff, to dobrze.
Doprawdy? To niezłe.
Powiedział, że tam u Xardasa przy kominku jest przycisk otwierający kraty za Xardasem. Nigdy o tym nie wiedziałem. Bardzo mu za to dziękuję. Ale sprawdzić to pójdę być może w kolejnym odcinku, ale nie wiem, czy na pewno. Bo teraz chcę zostać najemnikiem, chociaż nie wiem, czy to mi się uda. Ale dobra. To idę wykonać tę misję.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkimi.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Tędy się wychodzi, bo tam była tylko farma i tyle.
Ktoś musi pracować.
Lepiej by było, gdybyś.
Tamten pan chce ze mną rozmawiać. Wilczek. Widzę. Kurczę, ale mi życie odebrał.
O kurczę. Będę musiał coś takiego zjeść. Piwo. Nie, piwa nie będę pił. A może rybę jeszcze zjem. Dobra, ustawię sobie od razu magię na 4 i 5. Ale chyba na razie... O, i zapiszę sobie od razu. Okej. I teraz mogę iść dalej. Chyba przez to klatkowanie tak mi dużo odbierają tego życia, bo tak to już bym go dawno zabił. Znowu tyle życia, no. Skubane wilki. Okej. Kurczę, jakie klatki. Nie wiem, w ogóle nie mam pojęcia, czy to jest spowodowane. Kiedy chcę uderzyć, to od razu zaczyna klatkować. Wow, kolejny poziom. I od razu więcej życia mam. O, Serapis. Ja oglądałem kiedyś, że tutaj, w tym miejscu. Nie dosyć, że tutaj jest korzeń leczniczy, ale. Tutaj jest, o, szczaw królewski. To jest bardzo droga roślina. Szczur. Jednego chcę. Tam widzę, że z tyłu jest drugi. Kurczę, dwa idą. Co za szczur? Nienawidzę bić się ze szczurami, bo ciągle tylko odchodzą mi. O, i zginął. W końcu. Dobra. Tutaj sobie coś zjem. Może to i. Tego co mam dużo, czyli to, okej. I teraz sobie zapiszę znowu, bo nie chcę zginąć. Bo przyznam się, że nagrywałem przed chwilą i zginąłem. <laughs> Już chciałem kończyć odcinek, a tutaj wilki mnie zjadły.
Nie, nie, goblin. No dwa. O, rybę ma. Ale fajnie. Będę miał co jeść. Teraz tak. Tamtędy, gdzie tam... Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. W Gothicu nigdy takiego czegoś nie miałem. O, wilk. Skąd on to tutaj wziął? No nie! O! Kurczę, ale klatki. Ja nie mogę.
Nic się w związku z tym nie zmieni.
O, tamten most, co tutaj, widzicie, tutaj do góry. Tam są bandyci, całe hordy bandytów.
Nie może dalej być.
Więc nie bardzo chcę się z nimi bić. Kretoszczur. Dobra, skoro nie atakuje, to ja go zaatakuję. Tylko że ja trochę będę oszukiwał, bo ja magią. Okej. Papa. Dobra, teraz zjem sobie... Co tutaj dawało 10? O, ognista pokrzywa daje. Uff, myślałem, że dwie zjadłem. Mi się przez przypadek dwa razy kontrol przycisnął. Chyba słychać kretoszczury. One, o ile mi się dobrze wydaje,
Jeszcze więcej.
to są tam, przede mną. Tam w jaskini. Strasznie dużo strzał tutaj jest.
Byłem zupełnie sam. Nie wiem, ty mi powiedz.
O, słyszycie teraz tutaj. No nie, co ty robisz?
By mnie to kosztowało.
Słyszycie ludzi, tak?
Tak jak
To są właśnie ci bandyci. Oni są nade mną. I mnie nie słyszą.
Nie dziwię się tego pytać. Musi po prostu więcej ćwiczyć.
Ktoś chyba broń wyciągał. Mam nadzieję, że nie na mnie.
Trzymam się od tego z daleka.
Chociaż
Naprawdę sądzisz?
jak oni są tam do góry, to mogą do mnie spadać.
Trzymam się od tego z daleka.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Wilczy kieł, co to za miecz?
Żadna wielka sprawa.
Wow, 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 ale dobry. To wszystkie miecze sprzedam, a to ile? 7 punktów siły. Malutko.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę.
Łe, z tego już zabierałem. Ale mi klatkuje, kurczę. Nie wiem dlaczego. O, tutaj jest ta gospoda. Zaraz do niej wejdę, tylko to jest chyba od tej strony. Tak.
Czy coś się w końcu zmieni?
Okej.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
O, piwo.
To był...
Gin. Czy to nie wiem, czy to gin, czy gin.
Nie można...
Czy ja mam trochę dużo jedzenia. Co dla mnie jest bardzo
Tego jest więcej, wierz mi.
dobrym rozwiązaniem.
Nie doszło do mnie.
Chleb, wino.
Tego jest więcej, wierz mi.
O, i trochę się wzbogacę na więcej.
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
O, złoty świecznik.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
To będzie też warte. I sobie stąd pójdę, bo
I to jest prawda.
tutaj nie chcę z nimi porozmawiać. I tutaj
To rzeczywiście prawda.
do majątku ziemskiego, widzicie? Tutaj się idzie właśnie do najemników. I chyba nimi zostanę, bo napiszę się tak w komentarzach i nie będę miał innego wyboru. Dobrze. Wilki. Zapiszę sobie. Czwóreczką. Nie wiem, czy ich zabiję. No ale klatki, kurczę. O, uff. No moje szczęście mnie nie zabiło. Muszę się teraz dużo najeść. Chlebem. Serem. Dobra, jeszcze ryby sobie zjem. Jakie jeszcze mam tutaj magię? Chyba jedną kulę ognia. Kurczę. Ale właśnie, bo nie mam many. Mana, dobra. Teraz piątka.
Idę sobie. Tak to od razu zobaczę. Czy tutaj... O, wilki są jakieś? Kurczę. Jeszcze dwa, no nie. Mam nadzieję, że go tym zabiję. Ile mu życia tylko odebrało? A to chyba odbiera na raz 75. Nie, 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 nie. Nie zabijesz. Jest! Uff. Znowu mnie prawie zabiło. No to chyba przez to klatkowanie, bo tak to nie mam... Nie jestem w stanie nic zrobić. O, grzybkami się najem, bo to i tak mało warte, do niczego niepotrzebne. Jeszcze Serafis jeden, bo... Ej, niebieski bez, a mi się myli teraz. Dobra. O kurczę, dziki. Dziki to nie, ja nie chcę się z nimi bić.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Tutaj lepiej zapiszę. Bo nie chcę zginąć.
Co my tu mamy? Czy ja cię nie znam?
Nie wiem.
A kto pyta?
Jestem Buster, jeden z najemników Lee. I lepiej zachowuj się grzeczniej, bo inaczej zbierzesz cięgi. Dobra, czego tu szukasz?
Znam Lee, bo go kojarzę z
Znam Lee.
Wszyscy znają Lee.
pierwszej części.
To nic nie znaczy, koleś. Teraz rozmawiasz ze mną. Dokąd zmierzasz?
Dobra, wezmę to, bo inaczej mnie pobije.
Skoro tak mówisz, idę się zobaczyć z właścicielem tej ziemi.
W rzeczy samej. Nie wyglądasz na niebezpiecznego.
Dobra, wezmę to, bo...
Zdarzyło mi się zabić bestię czy dwie.
<laughs> Pewnie udało ci się rozsmarować parę żuków na polu i przegonić z nor kilka szczurów. Mamy tu do czynienia z orkami, no i jeszcze z tymi szumowinami, strażnikami miejskimi. <laughs>
Wezmę, że się boję.
Masz na myśli prawdziwych orków? Tych wielkoludów?
Jedną chwilkę. Stroisz sobie ze mnie żarty?
Ależ skąd?
Ty robaku! Naprawdę się o to prosisz, co? No to chodź i pokaż mi, co umiesz, bohaterze.
Kurde.
Tylko żartowałem.
Tak, racja. Uspokój się trochę.
Uff.
Zejdź mi z oczu.
No dobra. Dobrze, że się z nim nie pobiłem.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
To się nigdy nie zmieni.
Polne bestie, one dużo życia odbierają, więc z nimi się bić nie chcę. Nie wiem, czy mnie jakaś goni? Nie, dobra. Tu widzę mięsko kopacza jest. O, chyba jeszcze jeden ciemny grzyb był, ale dobra, pominąłem go. No ale klatki. Ten pan chyba coś tutaj robi. Pogadam sobie z nim.
Co tutaj robisz?
Przygotowuję się do bitwy.
Może tam?
Dobry z ciebie wojownik?
Nieźle sobie radzę z mieczem, ale najlepszy jestem w łucznictwie. A dlaczego pytasz?
Dlaczego?
Ostatnimi czasy chłopi mieli coraz większe problemy z polnymi bestiami. Niektórzy z nich zostali nawet pożarci. Onar nie uznał tego za zabawne. Nie zapłacił żadnemu z nas przez cały tydzień. Do pewnego stopnia była to moja wina. Teraz Lee chce, żebym zniszczył gniazdo tych stworzeń. Inni już porobili zakłady, czy uda mi się przeżyć.
Nie, ja nie chcę na nie iść, bo one są silne. Tam chyba jest to gniazdo. Dobra, to ja dojdę do... Zapiszę sobie i dojdę, przynajmniej tak myślę, że dojdę do ich wioski najemników.
A ty gdzie się wybierasz?
Chciałem się tylko rozejrzeć, to wszystko.
<laughs> Na ludzi takich jak ty czekają tu same kłopoty. A ty mi mówisz, że chcesz się tylko rozejrzeć? Ha! Zmierzasz w kierunku dworu. Po co inaczej przywlókłbyś się aż tutaj, hmm? Nie wciskaj mi więc kitu i pozwól się przeszukać. Wtedy będziesz mógł przejść.
Dobra, wezmę to, bo...
Jak tam sobie chcesz. Możesz mnie przeszukać.
Spójrzmy, co my tu mamy. Cóż, nie masz przy sobie zbyt wiele. Poczekaj, zaraz będę z powrotem. Chcę tylko 50 sztuk złota. Tyle wynosi myto. Płacisz tylko raz. To chyba rozsądne rozwiązanie, prawda?
Nie mam chyba tyle. 24. Nie pobije mnie. Ale
W końcu to była jego decyzja.
Nie.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Dobra, pójdę do niego.
Czego chcesz?
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Chcę się przyłączyć do Lee.
Jak tak dalej pójdzie, to wkrótce Lee nie będzie miał tu nic do gadania.
Co masz na myśli?
Każe nam tu tylko siedzieć i nic nie robić. Od czasu do czasu mamy tylko postraszyć kilku wieśniaków. I tyle. Sylwio zawsze powtarza, że najlepszą obroną jest atak. I ma do cholery rację.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Kim jest Sylwio?
To nasz następny przywódca, jeśli chcesz znać moje zdanie. Jeżeli zamierzasz go prosić o to, by pozwolił ci się do nas przyłączyć, to lepiej o tym zapomnij.
Tego z daleka.
Nawet pastuch byłby z ciebie marny.
Wszystko, co się słyszy. Nie wiem już, w co wierzyć.
Sam tak mówiłem.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Nie, tego nie, lepiej nie kliknę.
Nie trzeba mi więcej, wierz mi.
Ale zapewne w tym...
Tak go oczywiście
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
To rzeczywiście prawda.
Wszystko w porządku?
Hej, ja cię znam. Byłeś w kolonii. Czego tu szukasz?
To było oczywiste.
Będę się lepiej trzymać.
Chcę się do was przyłączyć.
Czemu nie? Nie mam nic przeciwko tobie. W końcu pomogłeś nam wtedy odbić kopalnię z rąk strażników. Tylko nie myśl, że z pozostałymi pójdzie ci równie łatwo. Dołączyło do nas wielu nowych, a niektórzy ze starej bandy mogą cię już nie pamiętać.
Tak jakby
Nawet ja ledwo cię poznałem. Nie wyglądasz najlepiej.
Już mi Xardas
Po upadku bariery ledwo uszedłem z życiem.
No to i tak miałeś szczęście.
To się nigdy nie zmieni. Słyszę o tym po raz pierwszy.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Jeśli chcesz, mogę ci pokazać, jak sprawniej posługiwać się łukiem. I tak nie mam teraz nic lepszego do roboty.
Tak, naprawdę tak powiedział.
Chcę się nauczyć czegoś o łucznictwie.
Czego mogę cię nauczyć?
Nie wiesz.
Nie, ja chcę się
Żadna wielka sprawa.
Na ten temat.
Ja chcę się...
Nie mów, że o tym nie wiesz.
O, 24.
Nie musisz mi tego mówić.
Ja chcę się nauczyć
Myślisz, że ja mam lepiej? Zupełnie się z tobą zgadzam.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
trochę siły na ten miecz. Ten, o.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
On chyba... No, siadam.
Posłuchał niewłaściwych ludzi. A ty gdzie leziesz?
Do domu oczywiście.
Onar płaci nam za to, byśmy nie wpuszczali tu takich jak ty.
Chcę pogadać z Lee.
Czego od niego chcesz?
Nie wiem, ty mi powiedz.
Nie wiadomo już, komu można ufać. Sam by na to nie wpadł.
Lepiej to.
On i ja znamy się od dawna.
Jesteś kumplem Lee?
To było oczywiste.
Nie wierzę. Ale wchodź.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Jeśli Lee cię nie pozna, od razu się domyślisz.
Ciągle to samo.
Lee jest w prawym skrzydle. Nawet nie myśl o wałęsaniu się gdzie indziej.
Dobra.
Ty to znowu masz.
W tym momencie sobie zapiszę. Bo lepiej sobie zapisać niż później zginąć.
Kiepska sprawa.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Prawe skrzydło, to jest chyba tutaj. Nawet nie.
Kto cię tu do diabła...
Lee.
Ty? Co ty tu robisz? Myślałem, że nie żyjesz.
Skąd to przypuszczenie?
Gorn powiedział, że to ty zniszczyłeś barierę.
Tak, to prawda.
No, no, kto by pomyślał, że wyjdziesz z tego cało. Co cię tu sprowadza? Nie wpadłeś chyba powspominać dawnych dziejów.
Dobra, chcę do was przyjść.
Chcę do was dołączyć.
Miałem nadzieję, że to powiesz. Przyda mi się każdy pewny człowiek. Ostatni najemnicy, których przyjąłem, narobili tylko kłopotów. W zasadzie możesz zaczynać od zaraz. Chociaż musimy najpierw wyjaśnić parę spraw, ale to nic wielkiego.
Dobra.
Co dokładnie mam wyjaśnić, żeby móc do was dołączyć?
Naszym szefem jest Onar, zarządca tych ziem. Możesz zostać na farmie tylko wtedy, jeśli on się na to zgodzi. No i są jeszcze chłopcy. Mogę cię przyjąć, jeśli wstawi się za tobą większość najemników. Tylko nie idź do Onara, zanim wszystko się nie wyjaśni. To bardzo niecierpliwy człowiek.
Dobra.
Jak mam przekonać najemników, żeby mnie poparli?
Najlepiej udowodnij im, że nadajesz się do tej roboty. Pogadaj z Torlofem. Zwykle kręci się gdzieś przed domem. On podda cię próbie. Jeśli ją przejdziesz, będziesz już prawie jednym z nas. Torlof powie ci wszystko, co musisz wiedzieć.
Dobra. Dobra.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Okej, to pójdę do tego Torlofa. Ten.
Jak leci?
A zatem chcesz się do nas przyłączyć, a? Masz jakąś przyzwoitą broń?
Czy mógłbym się do was przyłączyć?
Jeśli przejdziesz próbę, zyskasz moje poparcie.
Dobra.
Jaką broń możesz mi zaoferować?
Najlepszą. Tylko popatrz.
O kurczę, ale obrażenie. O kurczę. A jaka siła wymagana to na razie na pewno nie. A cena jeszcze większa. Nie. Skórzany pas. Nie. Jakby dodawał siłę, to może bym kupił, ale i tak nie mam na razie za to. Tylko tego Torlofa, żeby tą próbę przejść. O ile będzie jakaś łatwa.
Hej!
Inaczej bym się do tego zabrał.
Czego ode mnie chcesz?
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Nikt nie chce tego słuchać.
Czy coś się w końcu zmieni?
Chcę się przyłączyć do najemników.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Tak?
Słyszę o tym po raz pierwszy.
A dlaczego niby miałbym pozwolić, żebyś do nas dołączył?
Trzeba po prostu słuchać.
I tak liczy się tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy.
Poddaj mnie próbie.
Czy to Lee przysłał cię do mnie?
Można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Powiedział, że możesz mi pomóc.
I tak liczy się tylko siła, więc nie mów mi na to nie wpadł.
Aj, no dobra, niech już będzie. Zanim pozwolimy ci do nas dołączyć, musisz zrobić
Ode mnie tego nie dostał.
Widzi i słyszy się to i...
dwie rzeczy. Po pierwsze, musisz udowodnić, że nadajesz się do roboty najemnika.
Nie mów, że o tym nie wiesz. Myślisz, że ja mam lepiej?
Nie mów, że o tym nie wiesz.
W tym celu poddam cię próbie.
Dużo by mnie to kosztowało.
Po drugie, musisz zasłużyć na szacunek pozostałych chłopaków.
Tak, naprawdę tak powiedział. Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Skąd ty to znowu masz?
Nie musisz mi tego mówić.
To tylko plotki.
Dobra.
Jak mogę zdobyć szacunek pozostałych najemników?
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Większości z nich wystarczy, że wypełnisz moje zadanie.
I to jest prawda.
Ale część z nich trzeba będzie przekonać w inny sposób.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie. Mnie mówili co innego.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Niektórzy spróbują wykorzystać sytuację.
Nie można na to liczyć.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Innym może się po prostu nie spodobać <laughs> twoja buźka.
Nie wiadomo już, komu można
W końcu i
Spróbuj
ufać.
tak go oczywiście dorwaliśmy.
skumplować się z możliwie dużą częścią grupy.
Nikt nie chce wiedzieć.
O, ostatecznie zawsze możesz wziąć udział w pojedynku.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Ode mnie tego nie dostał.
Jeśli wygrasz, zdobędziesz szacunek większości najemników.
W końcu to była jego decyzja.
Tylko w żadnym razie nie zabij któregoś z nich, bo dopiero wtedy będziesz miał problem.
Naprawdę w to wierzysz?
Żadna wielka sprawa.
To rzeczywiście prawda.
Dobra.
W końcu i tak go oczywiście.
To tylko plotki.
O właśnie, umiejętności, bo chcę siłę
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Pomożesz mi popracować nad moimi
więcej.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
umiejętnościami?
Mógłbym ci pokazać, jak wykorzystywać swoją siłę w bezpośredniej
Kiepska sprawa. Czy coś się w końcu zmieni?
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
walce. Wielu wojowników dostaje baty, bo nie potrafi odpowiednio spożytkować swojej siły.
Zupełnie się z tobą zgadzam. To mnie wcale nie dziwi.
Podobnie jest ze zręcznością
Przyszło mi to do głowy.
Nic mnie już nie
W
i walką na
dziwi.
końcu to była jego decyzja.
dystans.
Zupełnie się z tobą zgadzam. Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Chcę zwiększyć moje umiejętności.
Nie może tak dalej być.
Naprawdę w to wierzysz?
Siła plus 5.
To tylko plotki.
Okej.
To naprawdę nie mój problem.
Teraz plus 1 i plus 1.
Przyszło mi to do głowy.
Dobra, i teraz mam już
Nie musisz mi tego mówić.
Świetnie. Teraz możesz
Nie wiadomo już, komu
wystarczająco.
skuteczniej wykorzystywać swoje umiejętności.
można ufać. Naprawdę nie mój problem.
W końcu i tak go oczywiście dorwaliśmy.
Dzięki.
To się nigdy nie zmieni.
Nic mnie już nie dziwi.
Jakie będą moje obowiązki?
W końcu i tak go.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Onar wynajął nas z dwóch powodów.
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Mamy trzymać na dystans strażników i pilnować
To się nigdy nie zmieni.
To było oczywiste.
porządku na farmach.
A to obejmuje także ściąganie czynszu,
Czy coś się w końcu zmieni?
Nie mów, że o tym nie wiesz.
gdy pomniejsi farmerzy nie chcą płacić.
To żadna tajemnica.
No więc, jak będzie?
On nawet nie wie, jak się trzyma miecz. Naprawdę w to wierzysz? To było oczywiste. Nie mów, że o tym nie wiesz.
Ciągle to samo.
To rzeczywiście prawda.
Dobra, pieniądze pójdę.
Zdobędę te pieniądze.
Trudno mi w to uwierzyć.
Dobrze.
To żadna tajemnica.
Słuchaj, od kilku tygodni farmer Sekop nie płaci Onarowi czynszu.
Inaczej bym się do tego zabrał. To było oczywiste.
Onar chce, żebyśmy wydusili z niego 50 sztuk złota.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Jakieś pytania?
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Gdzie leży farma Sekoba?
W północnej części doliny.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Patrząc stąd, musisz skręcić w prawo, na dużych
Widzi i słyszy się to i
Jeżeli on tego nie
rozstajach dróg.
Dobra.
widzi, to przecież nie mogę mu pomagać.
Gdybyś się zgubił, wieśniacy na polach
Wbrew naprawdę nie mój problem.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
wskażą ci właściwą drogę.
Dobra.
nie mam czasu na takie rzeczy.
To wejdę. I teraz założę ten miecz. O, od razu lepiej.
Ode mnie nikt się niczego nie
W
Jaki długi.
dowie.
końcu i tak go oczywiście dorwaliśmy.
A i tak oni mają lepszy, ci wszyscy.
Nie chcę wiedzieć.
Tutaj.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
To się nigdy nie zmieni.
Przyszło mi to do głowy.
Tu był ten jeden.
Czy coś się w końcu zmieni?
Co chciał ode mnie 50 sztuk złota, to jego lepiej ominę.
Trzymam się od tego z daleka.
Dobra. Mam gdzieś skręcić na wielkich rozstajach dróg. Zapytam się może tego wieśniaka.
Hej! Powiedz mi coś na temat okolicy.
Duża farma po wschodniej stronie doliny należy do Onara. Na północ stąd leży farma Sekoba.
Tam jest chyba północ, tam w prawo.
Jest jeszcze farma Bengara, która leży na wzniesieniu na południowy zachód stąd. Możesz się tam przedostać z doliny. Musisz jedynie wejść po kamiennych schodach.
No dobra. To pójdę tędy, tutaj, tą drogą. Tutaj jakieś Stonehenge. Albo dobra, to w tym momencie zakończę odcinek, tak więc subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam, no i do zobaczenia.